Co zrobić, żeby w małych i średnich miastach lepiej się żyło? Jak wynika z badania przeprowadzonego przez Polski Instytut Ekonomiczny, mieszkańcy oczekują podnoszenia jakości życia, m.in. poprzez inwestycje czy wydarzenia kulturalne. Świecie, Barcin czy Radzyń Chełmiński to, jak wynika z badania, już teraz dobre miejsca do życia.
Coraz częściej ze średnich miast wyjeżdżają młodzi ludzie. Tak jest między innymi w Chełmnie. Główny powód to przede wszystkim ograniczony rynek pracy.
Powiem tak szczerze, no nie ma nieraz dla tych młodych pracy. No nie ma pracy. A jak jest praca, no to wiadomo, dla młodych, młodym nie odpowiada.
Tych zakładów jest mniej i każdy woli w większym mieście niż w takim malutkim.
Za małe są zarobki, wszystko drożeje.
Spadająca liczba mieszkańców i brak strategii rozwoju to główne wyzwania stojące przed małymi i średnimi miastami w Polsce. To dane z raportu przygotowanego przez Polski Instytut Ekonomiczny. By sprostać wyzwaniom, rządzący miastami powinni pamiętać o tym, co przyciąga inwestorów.
Zawsze to jest biznes, a jeżeli biznes, to dostęp do kapitału, dostęp do rynku, dostęp do surowca i do siły roboczej. Więc jeżeli te pięć elementów weźmiemy pod uwagę i stworzymy klimat z punktu widzenia administracji, nauki, kultury i infrastruktury, no to będzie możliwe zrealizowanie tego celu, by te małe do tych średnich i dużych odpowiednio równały.
Według rankingu wśród najlepiej rozwijających się miast w naszym regionie znalazły się Świecie, Barcin, Radzyń Chełmiński i Sępólno Krajeńskie. To właśnie one zostały wskazane przez swoich mieszkańców jako miejsce dobrego życia.
Sępólno Krajeńskie to miasto, do którego dobrze się wraca.
Myślę, że też i ci, którzy do nas przyjeżdżają, mogą zobaczyć Sępólno jako dobrze zorganizowaną strukturę miejską, w której można znaleźć ofertę i kulturalną, i sportową.
Wiele miast cały czas nie wykorzystuje swojego potencjału. Wśród nich został wymieniony m.in. Włocławek i Inowrocław. Szanse na rozwój są jednak spore.
Ta myśl innowacyjna, technologiczna, ten rozwój, potencjał, stawianie na to, żeby ten biznes był efektywny, mamy to na miejscu i tutaj Kujawsko-Pomorskie wypada bardzo dobrze w tym rankingu.
Część miast potrzebuje jednak impulsu rozwojowego, dlatego w przyszłości kluczowa jest aktywność lokalnych liderów oraz walka o nowych inwestorów.